Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Albowiem jak w czasie przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i pochłonął wszystkich. Tak również będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Wtedy dwóch będzie w polu, jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. Dwie będą mleć na żarnach, jedna będzie wzięta, druga zostawiona. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. A to rozumiejcie. Gdyby gospodarz wiedział, o jakiej porze nocy nadejdzie złodziej, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Proszę usiąść, drodzy siostry i bracia. Czas na rozważanie Bożego Słowa. Rozpoczęliśmy czas Adwentu. Wszystkie piękne symbole, które tak lubimy i tak rozumiemy, już się pojawiają. Jest adwentowy wieniec, jest fioletowy szat, jest fioletowy kolor szat liturgicznych. Już jutro pierwsze roraty i, i te wszystkie piękne śpiewy, które nas przygotowują na, na spotkanie z Panem. I oczywiście różne postacie, które nam będą towarzyszyły. Na początku ksiądz proboszcz wspomniał świętego Józefa i przypomniały mi się słowa papieża Franciszka z jego listu Patris Corde. Święty Józef był mężczyzną, który potrafił przemienić stajnię w dom.
Inne postacie to oczywiście nasza Pani, Najświętsza Maria Panna, święty Jan Chrzciciel. Dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus mówi, że Syn Człowieczy przyjdzie nagle. Mówi to o sobie, bo tak siebie nazywał, Synem Człowieczym, czyli tą postacią, która się pojawi na końcu czasów, aby uobecnić królowanie Boga, jak zapowiada siódmy rozdział Księgi Daniela. Przyjdzie nagle. W Ewangelii słyszeliśmy obraz złodzieja w nocy, albo drugi obraz z Księgi Rodzaju, gdy nikt się nie spostrzegł, że ten deszcz, który zaczął padać, to deszcz prawie bez końca, czyli potop. Jeszcze inny obraz, który pokazuje tą nagłość albo to niespodziewanie się jego pojawienia, to przyjście jak błyskawica. To wszystko oznacza, że właściwie nie możemy się specjalnie przygotować na ten moment. A z drugiej strony to właśnie nasza codzienność musi mieć jakość. Moje normalne życie ma mieć swoją głębię, abym był wtedy gotowy. Dwóch będzie w polu, jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. Dwie będą mleć na żarnach, jedna będzie wzięta, druga będzie zosta- zostawiona. Pan przyjdzie do naszego normalnego życia. Zatem właśnie to normalne życie ma być dobre, ma mieć swoją jakość, swoją głębię. Nasze poranki, wieczory, to co robimy w pracy, to co robimy w domu, o każdej porze dnia. Pozostańmy, drodzy, przy tym obrazie złodzieja w nocy i przypomnijmy sobie to, co święty Jan napisał w trzecim rozdziale Apokalipsy w liście do, La- do kościoła w Laodycei. Oto stoję u drzwi i kołaczę, mówi Pan Jezus. Ma tutaj na myśli nasze życie, że stoi u drzwiach, u drzwi naszego życia i czeka, aż go wpuścimy. Są nawet takie malowidła, gdy Pan Jezus stoi przy, przy drzwiach, u których na zewnątrz nie ma klamki.
Więc może nie wejść i może odejść, tak jak na przykład opisuje to Księga Pieśni nad Pieśniami, gdzie oblubieniec odchodzi spod zamkniętych drzwi. I tak się dzieje w historii, czyli w tym czasie między, między początkiem a końcem świata, kiedy Pan Jezus czeka, aż Mu otworzymy. Ale na końcu czasów będzie inaczej. Otworzy drzwi sam. Trochę jak złodziej w nocy. Z tą różnicą, że przyjdzie do swoich, do tych, których stworzył, zbawił, do tych, których kocha. Jest takie powiedzenie, które też bardzo dobrze opisuje Adwent. Wzywany czy nie wzywany, on i tak przyjdzie. Zwróćmy jeszcze uwagę na symbolikę ciemności i światła. Ona jest bardzo adwentowa, jest też obecna tutaj w Kościele i jest obecna dzisiaj w Słowie Bożym. Pan Jezus mówi, że On, je, On, Syn Człowieczy, przyjdzie jak złodziej w nocy. My się mamy tego spodziewać. I to, i na to odpowiada święty Paweł w swoim liście, który słyszeliśmy. Żyjmy przyzwoicie jak w jasny dzień. Zatem nawet jeśli panuje noc, i to na różne sposoby, to my, Jego przyjaciele, chcemy żyć, jakby to był dzień. Nie spać, ubrać zbroję światła, to też obraz z, z dzisiejszego czytania, i odrzucić uczynki ciemności. To jest dobra podpowiedź dla nas na Adwent, który jest zresztą początkiem nowego roku liturgicznego. Zwykle sobie zadajemy pytanie, co robić w Adwencie? I to jest bardzo ważne pytanie. I przy tym pamiętamy, czego nie robić. Może to jest czasem nawet ważniejsze. Czego mam nie robić? Co mam odrzucić? Z czego mam zrezygnować? Co mam przestać czynić? Na co nie dawać czasu? I te dwie sprawy, co robić, czego nie robić, są zwykle w naszym życiu połączone. Święty Paweł podkreśla, że trzeba zacząć od rozumienia. Bracia, rozumiejcie chwilę obecną. I to samo Pan Jezus w Ewangelii. Rozumiejcie. To jest to ewangelijne wezwanie do zmiany naszego myślenia.
Żebyśmy inaczej myśleli, inaczej chcieli, pragnęli, czuli. Wówczas te nasze myśli stają się decyzjami, potem czynami. Ale początek jest właśnie w zmianie myślenia. Jasne, w ostateczności nie chodzi o naszą wolę. Przecież tyle razy, przecież tyle razy się na niej potykamy, nasze różne postanowienia. Stąd te słowa świętego Pawła. Przyobleczcie się w Jezusa Chrystusa. On jest naszą mocą, On jest naszą siłą, On jest naszą nadzieją. To jest też hasło naszego dnia skupienia. Czas nadziei, siła, która nas podnosi. I tego sobie życzymy nawzajem, żeby ten adwent był nawet małym kroczkiem, chyba że komuś się uda wielki skok. Ale raczej przez, ży- przez życie idziemy małymi, wytrwałymi krokami. Prosimy Pana, żeby to był czas kolejnego kroku. Niech rodzi się w nas nowy człowiek. Ten stary niech, niech odchodzi. Niech zwycięża w nas światło, a nie uczynki ciemności. Nadzieja, bo Pan jest blisko.